Mieliśmy przyjemność uczestniczyć w targach Innoform i to nie byle gdzie, bo w naszym rodzinnym mieście. To były trzy niesamowite dni pełne energii, innowacji i inspirujących rozmów. Atmosfera była wyjątkowa. Hale targowe tętniły życiem, a frekwencja dopisała. Spotkaliśmy wielu specjalistów z branży, a rozmowy z nimi były nie tylko interesujące, ale również bardzo wartościowe pod względem merytorycznym. Jasno widać, że to właśnie technologia i innowacje napędzają nowoczesną produkcję. Z okazji, że wydarzenie odbywało się u nas, postanowiliśmy zrobić coś wyjątkowego. Zaprosiliśmy gości do naszego showroomu Otinus, gdzie mogli zobaczyć nasze maszyny w akcji. Aby ułatwić dojazd, zorganizowaliśmy prywatny transport. Naszym samochodem odbieraliśmy gości bezpośrednio z targów, przywoziliśmy na pokaz do naszej siedziby, a następnie odwoziliśmy z powrotem na Innoform. Zobaczenie maszyn w rzeczywistych warunkach robi ogromną różnicę. Cieszymy się, że tak wielu skorzystało z tej możliwości i odwiedziło nas osobiście. To były dla nas bardzo udane targi. Już nie możemy się doczekać kolejnej edycji.
Otinus. We serve you.